Teoria spiskowa, tak dużo emocji tylko w naszym programie. Każdy poniedziałek 20:10, przypominam, a przed przerwą padło pytanie do Rafała Lipskiego ze strony młodzieży z Konfederacji Korony Polskiej. Bardzo proszę.
Lewica, tak jak cała Europa, oprócz Watykanu i Małej Malty, chce liberalizacji prawa aborcyjnego, czyli legalnej aborcji do 12 tygodnia. Dlaczego 12 tydzień? Dlatego, że do 12 tygodnia nie jest jeszcze wykształcony układ nerwowy i uważamy, że nie chcemy, uważamy, że bezpiecznie jest, jak Polka usunie ciążę legalnie, bezpiecznie, a nie w podziemiu albo jakaś nastolatka weźmie jakieś za przeproszeniem gówno z internetu.
Nie, tak kulnięcie kostką. Wyszło 12. Ten pan też miał kiedyś 12 tygodni.
I nie mogła będzie nigdy już zajść w tą
Skąd pan czerpie takie informacje?
Panie Rafale, bierze pan w ogóle kiedyś, brał pan pod uwagę, że może warto byłoby wprowadzić taki program, który tą kobietą się zaopiekuje, powie jej, jakie traumatyczne skutki psychiczne ma zabieg aborcji.
ciążę. Tak. I tu akurat ukłony do wielu środowisk kościelnych, na przykład sióstr zakonnych, które zajmują się samotnymi matkami.
Dobrze. Są.
Uważam, że na tym jeszcze polskie państwo tak.
Może państwo przejęło, lewicowe państwo może przejęłoby taką funkcję i tą kobietą się zaopiekowało.
Szanowna pani redaktor, proszę mi wierzyć, że gdyby Lewica miała 100% władzy, to by na pewno tak było, bo akurat Lewicy zależy na tym.
Ona może oddać to dziecko, rodzinę czekają. Rozumiemy, przyjmujemy w takim razie tę deklarację. Ja tylko przypomnę, że trwa w programie Kochani, trwa gorąca dyskusja o tym, czy my wypełniamy kryteria unijne.
Ja myślę, że dokonaliby akurat.
No bo chyba nie. Proszę zwrócić uwagę, co się dzieje na granicach. Według oczywiście Ursuli von der Leyen nie wypełniamy, bo raz, że uzależniła środki, które mają popłynąć na obronność, od wypełniania tych kryteriów. Bardzo ciekawa sytuacja, bo ruch obrony granic sam wszedł w rolę takiego patrolu, który sprawdza, kto do nas wjeżdża. Zobaczmy, bo mamy uwiecznione takie sytuacje. Bardzo poprosimy. Mamy te wpisy, to na X-ie Roberta Bąkiewicza z kolei. Oni ruszyli z obywatelskimi kontrolami na przejściach granicznych z Niemcami. Skoro rząd Tuska nic nie robi, to my zwykli Polacy bierzemy sprawy w swoje ręce. No i faktycznie sprawdzają te samochody. Dominik Dzierżanowski, wracam. Co takie kontrole, takie obywatelskie, bo jak to inaczej nazwać, przynoszą? Co wy obserwujecie? Właśnie widzimy zdjęcie z takiej kontroli.
Przede wszystkim te kontrole unaoczniają totalną bierność obecnego rządu w kwestii obrony polskich granic. Po niemieckiej stronie są w pełni wyposażone posterunki policji. Mieliśmy styczność z tymi policjantami, kiedy wybraliśmy się na niemiecką stronę. Są uzbrojeni w długą broń, kontrolują kogo chcą. Nam przeszukali kieszenie, krzyczeli na nas po niemiecku, że tu są Niemcy, tu się mówi po niemiecku, ich nie interesuje dowód z aplikacji. No, poczuliśmy się po prostu jak w scenach z czasów wojny uwiecznionych. A po polskiej stronie nie ma nic. Każdy może wjechać jak chce i to, co pan mówi, że legalnych cofają, kto to sprawdza? Polska Straż Graniczna nie ma żadnej informacji o tych patrolach tak, przerzucanych.
Mówiła to Straż Graniczna, tak.
Czasem dostaną maila, czasem nie dostaną. Ostatnio był przypadek, że migrant, który zarzekał się, że nigdy nie był w Polsce, zaatakował polskiego strażnika granicznego. To jest po prostu skandal.
Uczestnik, przepraszam, Ruchu Obrony Granic się zgłasza. Co nam pan chce powiedzieć, proszę?
Tak, proszę państwa, akurat <laughs> no tak się stało, że na tym zdjęciu ja jestem.
To pan jest, a faktycznie, tak.
Tak, tak. Chciałbym powiedzieć jeszcze do tego, co pan Dominik dopowiedział. Zauważyliśmy, że wtedy, kiedy my przyjedziemy na tą granicę, to jakoś ni stąd, ni zowąd pojawia się nasza Straż Graniczna. Więc dobre i to, będziemy kontynuować z takimi dyżurami obywatelskimi.
Musicie codziennie jeździć na granicę.
Tak, oczywiście nie mamy żadnych kompetencji, ale sama nasza po prostu obecność tam już wywiera jakąś presję.
To jest kompromitacja państwa.
Będzie to się działo dalej, będziemy tam przyjeżdżać i dużo pozytywnych.
A my to będziemy obserwować jako telewizja w Polsce. Rafała Lipskiego chciałam zapytać, czy to, że powstał taki ruch obywateli zaniepokojonych, którzy sprawdzają, są takim obywatelskim patrolem, to jest wypełnianie wartości unijnych, czy absolutnie nie? Czy może przez ruch obrony granic pani Ursula von der Leyen powie, chwileczkę, to wy tu nie wypełniacie, nie przyjmujecie migrantów, to ja wam nie dam na obronność. Ha.
Znaczy, moim zdaniem ci państwo są po prostu ofiarami tej polityki strachu, którą tutaj drąży Prawo i Sprawiedliwość od wielu,
A pani
O,
wielu lat.
Urszula jest też ofiarą polityki strachu?
niestety, nie, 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 nie.
Mieszkanka mniejszej miejscowości, która nie chce, bo się boi?
Nie, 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 nie.
Jest ofiarą? Jak ktoś tak nie myśli, to jest ofiarą propagandy?
Wystarczy za granicę pojechać.
Ale
Francja, Belgia.
Janusz Terka, proszę, kochani. Janusz Terka, proszę.
panie Rafale, ale czy pan słucha, co pan mówi?
Tak.
Bo pan w ogóle nie słucha, co pan mówi. Niech pan teraz posłucha.
Pan za dużo od lewicowców wymaga.
Rolnicy też jeżdżą na granicę i pokazują, że granica jest niewłaściwie chroniona, jeżeli chodzi o choroby zakaźne. Muszą tam jechać, bo tam służby, Straż Graniczna nie
Prawda, to prawda, to prawda.
No to
No ale od tego
działa.
może też nie
Jeżeli pan
są służby, a nie
wypełniacie wartości
posłucha, niech pan nie
obywatele.
unijnych.
przerywa. Jeżeli chodzi o migrantów, jest podobna sytuacja. A pan mówi, że to rządy PiSu.
No bo państwo nie rozumieją, czym jest readmisja.
Przestańcie uprawiać politykę, przestańcie uprawiać politykę i to bardzo dobrze by było, jeżeli by pan też się wypowiedział, czy ta faktycznie pana zdaniem granica jest dobrze chroniona, czy nie.
Readmisja. Dobrze.
To jest proste pytanie, tak czy nie?
Dobrze. Mogę panom bardzo krótką definicję.
Proszę, Rafał Lipski.
Nie definicja, tylko pana zdanie.
Nie, bo mówimy o zmianie prawa. Może pan mieć swoje emocje jako obiwatel, jako przedstawiciel jednak partii politycznej będę się kierował tym, jakie jest prawo, a nie jakie są pana odczucia, dobra?
Nie zdanie, nie, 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 niestety.
Więc readmisja jest to procedura
O, tutaj to pan pojechał,
Pana przy transparencie
odesłania osoby
delikatnie mówiąc, za
proszę o mówienie do
do kraju,
daleko.
mikrofonu, bo inaczej nie słychać.
który jest za nią odpowiedzialny. I mówi to o readmisja w kontekście tutaj postanowienia dublińskiego.
I kto to sprawdza po polskiej stronie?
Czyli jeżeli uchodźca albo nielegalny imigrant pierwszą nogę postawił w Polsce i później próbował, już to mówiłem, kurczę, 3 minuty temu, Próbował przyjechać do Niemiec, to normalne jest, że niemieckie władze nie będą chciały go wpuścić.
Panie Rafale, ale ja też 3 minuty temu powiem,
Ale gdzie są nasze służby?
Czyli to pokazuje, że u
moment!
Gdzie są nasze
nas jest
Panie
służby?
problem, u nas jest dziura.
Rafale, my mamy nagranie w naszej telewizji, jak właśnie osoba z Czerwonego Boru mówi, że z Niemiec go przepchnięto.
No.
On tam rodzinę zostawił, on tego nie rozumie, tej sytuacji. Jacek Ozdoba.
No bo próbował się dostać do tych Niemiec.
Boże, Jacek Ozdoba, ja już się zgubiłam.
W jaki sposób?
Ja też się zgubiłem, więc postarajmy się to
Spróbujmy,
No jest
uporządkować.
tak.
Ale dobrze, nawet jeżeli przyjechał do Polski nielegalnie, pojechał do Niemiec i wraca do Polski, to co, nikt go nie pilnuje?
problem, bo mamy Schengen, no. No. No bo na tym polega porozumienie dublińskie.
No ale to nie, zaraz, zaraz to wytłumaczę.
Nie, na tym polega bałagan.
Zaraz to wytłumaczę.
No chyba jesteś posłem i chyba wiesz, czym jest porozumienie dublińskie.
Ale ja chcę właśnie pomóc tobie, a nie, bo państwo tu
No.
To po kolei.
są doskonale zorientowani. I teraz tak, pan był na granicy. Widział pan, co się dzieje. Niemieckie państwo reaguje, obstawia granicę.
No.
Państwo polskie mówi, wjeżdża nie sobie co chce, nie ma żadnego problemu.
Ale
No to ja odpowiem na to tak.
Nie tylko niemieckie państwo, inne też.
To ja mam zaufanie, nie do ciebie, bo że siedzisz w Warszawie i nie jeździsz tam na granicy i nie widzisz, tylko mam zaufanie do pana, bo pan był naocznym świadkiem tego, co się dzieje. Ja też. I wypowiadam się w temacie, który bezpośrednio poznałem, bo wiem, jakie stanowisko mają również Niemcy. A co do tych nielegalnych migrantów, to jako minister spraw wewnętrznych i administracji uważam, że znaczy jak był ministrem spraw wewnętrznych i administracji, że powinniśmy obstawić granice i tych, którzy tu przyjechali nielegalnie, po prostu wyrzucić. I to jest zadanie dla silnego państwa, a nie ludzi, którzy... Co z nimi teraz zrobić?
przede wszystkim ci ludzie nie chcą zostawać w Polsce, więc nie mamy z nimi problemu.
No to po co tu przyjeżdżają?
Moment, ale
To po co te centra, pan
No i jak chcą jechać do
drodzy
Roman Fritz?
Niemiec.
Panie pośle, po
No to
państwo, o
co?
właśnie, no ale to
Po co te
czym wy w ogóle...
Cofając się do
centra?
po co te
Polski?
Bo w
centra migracji?
Czy to jest jakieś...
Ale o czym my w ogóle rozmawiamy?
Polsce tyle nie zarobią, no na logikę.
Poseł Roman Fritz, nie będę podnosić głosu, halo! Proszę.
Szanowni Państwo, rozróżnijmy dwie podstawowe kwestie. Jest kwestia prawa, jest kwestia zastanej sytuacji. Ci ludzie przyjeżdżają do Polski w sposób absolutnie bezprawny. Dalej, mamy układ Schengen i trzeba sobie to jasno powiedzieć, że ten układ jest przez wiele państw już w tej chwili wypowiedziany w sposób absolutnie nieformalny. Niemcy postawili służby graniczne. Jest rutynowa kontrola na granicy polsko-niemieckiej na przykład, ale nie tylko Niemcy.
A gdzie jeszcze?
Jedźcie państwo do Austrii, na granicy austriacko-słowackiej tak samo. Nie wjedziecie państwo bardzo łatwo do tego kraju.
A to są kontrole wyrywkowe. To są kontrole wyrywkowe.
I teraz druga sprawa związana z naszym bezpieczeństwem i z naszą zdolnością jako państwa do tego, aby polskie granice obstawić na tyle, żeby była ona szczelna. I tutaj moja obawa jest taka, że nie jesteśmy w stanie tego zrobić. I dlatego obnażona jest słabość państwa,
To panie pośle, stop, bo to jest bardzo ważne.
Bo nie mamy takiego problemu.
zwłaszcza przy granicy południowej z Czechami i Słowacją.
Obnażona słabość państwa i teraz ja się zwracam do rolników, bo wy też apelujecie cały czas o szczelność granic z uwagi na bezpieczeństwo nasze, zwierząt,
Nie ma nic.
A kto będzie na tej
pryszczyca, choroby
Pryszczyca.
roli pracował, ciekawe?
zakaźne. Jeżeli się tego domagacie, to co? To przestrzegacie tych kryteriów unijnych czy nie?
Jak nie imigranci.
Bo zaczynamy się w tym gubić, o co chodzi pani Ursuli von der Leyen.
My uważamy, że nasza granica faktycznie nie jest w właściwy sposób chroniona. I po to między innymi rolnicy też jeżdżą na tą granicę i pokazujemy skalę tych nieprawidłowości, bo tak trzeba to nazwać. Nie wystarczy mówić w mediach, że jest super, a jak się jedzie i tam jest pustka, tam nie ma nic, tam nie ma służb. I czemu tak nie ma? Czy jest ktoś w ogóle dzisiaj...
Bo nie ma problemu, bo nie ma problemu.
Nie? Wie pan co?
To ja od razu Dominika
Pryszczyca? O pryszczycy mowa.
Niech pan już, bo teraz to przeszedł pan sam siebie.
Dzierżanowskiego chciałam zapytać.
Nie ma problemu, nie ma problemu.
A co się...
To niech pan wreszcie też jedzie na tą granicę, niech pan porozmawia z rolnikami, czy oni...
Tak. No chętnie się przejadę, naprawdę. No.
No, a
O, jest
Jest
czemu pan to nie zrobił?
deklaracja.
bardzo ważna kwestia.
Podwiezie pan, podwiezie pan?
Był pan kiedyś?
A tak śmiało pan się wypowiada.
Ale nie po niemieckiej stronie, tylko po tej polskiej będziesz musiał stać.
Ja tak
Nie umiem niemieckiego, rozczarujecie.
słucham gości i tak się zastanawiam, patrzę na Dominika Dzierżanowskiego. Może słuchajcie, połączcie siły z rolnikami, bo ja mam wrażenie, że wy macie ten sam interes, że te granice, to już jest deklaracja, połączymy, że macie ten sam interes, tylko znowu wracam do tego pytania.
Zdecydowanie.
To wtedy będziemy spełniać te kryteria unijne, jak będziemy walczyć o szczelność naszej granicy, czy nie?
Zdecydowanie nie. No Unia próbuje...
To nie dostaniemy kasy.
Tak naprawdę jesteśmy w sytuacji, w której polskie państwo pozbawia się własnej suwerenności, oddając coraz to kolejne obszary pod rządy Unii Europejskiej, która tak naprawdę kompletnie nie realizuje polskich interesów,
Unia nas nie będzie bronić wtedy.
Traktat lizboński pan Lech Kaczyński podpisywał, nie?
tylko realizuje interesy niemieckie i tam, gdzie Unii pasuje, tam będzie taki bezczelny szantaż, jak mamy obecnie do czynienia.
A to jest akurat słuszna uwaga. Czasami pan coś z sensem powie.
A propos readmisji, wie pan, jak Niemcy ustalają, którzy migranci byli w Polsce? Przecież oni nie mają żadnych dokumentów. Oni wybierają, kogo chcą, kogo chcą się pozbyć, to cofają.
To prawda. Będzie team Ruchu Obrony Granic z rolnikami?
Jest kwestia...
Panie Januszu.
Pewnie tak.
Będzie? Będzie?
Jak najbardziej tak.
To rękę trzeba sobie podać na ten... Proszę, brawo, dobrze.
Ja sądzę, że nie raz już żeśmy byli, ale ja chciałbym się też do tego odnieść.
Janusz Terka.
Ja bym chciał się do tego odnieść. Jeżeli my cały czas będziemy patrzeć, czy Unia i urzędnicy w Brukseli będą na nas patrzeć przychylnie, a nie będziemy dbać o to, żeby nasze państwo było silne, to Unia nie będzie nas szanować.
Jasne.
Unia szanuje tylko silnych i zdecydowanych. My nie czekajmy na to, co zrobi Unia, my zacznijmy działać i bardzo liczę na to, panie Rafale, że się umówimy i pojedziemy na tą granicę.
No chętnie się przejadę, tak.
I tam zobaczymy, jak to faktycznie wygląda. Sądzę, jestem 100% przekonany, że będzie pan mówił takim samym językiem jak ja. Granica jest nieszczelna.
A teoria spiskowa wtedy to pokaże na pewno.
Ja wiem. Można powiedzieć.
Panie pośle, jeszcze chciałam panią Urszulę zapytać, bo to jest taki właśnie głos z tych miejsc, wy to widzicie, was to doświadcza. Jak to wygląda? Bo wy walczycie o ten przepływ.
No niestety my tak, apelujemy do władz państwa, że Dalsza bierność w tym zakresie, w obronie granic, stwarza poważne zagrożenie.
Jakie?
Poważne zagrożenie nielegalnej imigracji przede wszystkim. Nie ma żadnej kontroli nad tym.
Jasne.
Żadnej, zupełnie żadnej. Czy nie możemy zrobić tego w ramach tego samego Schengen, tak jak Niemcy zrobili? Przecież mogli to zrobić.
O Jezu, jakbyśmy
No,
Zamknęli granice, wyrybkują nas, obywateli Polski, wjeżdżających do Niemiec.
to byśmy z Unii by nas wyrzucali od razu.
Tak jak każdego.
To ja mam takie pytanie, na przykład wasz apel, słynne słowo GAEK 2, prawda, który już tutaj był w programie odmieniany, zaraz przypomnijcie dokładnie, bo wy wiecie najlepiej, o co chodzi.
bardzo dobrze.
Jak będziecie się sprzeciwiać, to Ursula von der Leyen powie, że nie spełniają polscy rolnicy na przykład kryteriów unijnych i nie będzie Unia wspierała obronności Polski, nie będziemy bezbronni.
No tak to wygląda, tak to wygląda. Dlatego może warto by było zdefiniować, co to są wartości europejskie.
No właśnie.
Może powinno się zacząć od tego, co to są wartości europejskie, bo my jako rolnicy, i myślę, że nie tylko jako rolnicy, ale inne grupy społeczne również doświadczają tego, że wartości tych słabszych, może troszkę biedniejszych, są bardzo mocno naruszane.
Próbowałem to zrobić <laughs> negując.
Czy jak wy na przykład, przepraszam, na wsiach, w mniejszych miejscowościach boicie się tych przybyszów, migrantów, to nie wolno się wam bać, macie się nie bać po prostu.
Oczywiście. I jeżeli mówimy wyraźnie, że tego nie chcemy demokratycznie, naszym terytorialnym władzom, to nam nie wolno, więc jaki to jest ustrój?
To wam nie wolno. Młodzież zaraz głos dostanie, bo widzę, że tu się zgłasza.
Jaki to jest ustrój?
Poprosimy mikrofon. Konfederacja Korony Polskiej widzę, tak, to też dajmy młodzieży, panie pośle, ustąpmy. Pan Erwin, proszę.
A więc zwróćmy uwagę, że lepszy przykład niż wykład i możemy zdefiniować wartości unijne na podstawie tego, jak Unia traktuje chociażby Rumunię, ponieważ tutaj Unia Europejska była zaangażowana w próbę unieważnienia wyniku.
I prezydenta nie mogli wybrać.
Tak, dokładnie. I tutaj jest po prostu przykład działania na zasadzie podziału przyjaciel-wróg. Te wybory zostały unieważnione, dlatego że wygrał kandydat będący przeciwnikiem establishmentu i niewątpliwie będą chcieli to samo u nas zrobić, jeżeli wygra kandydat, którego nie lubią.
Słyszymy obawy młodzieży. Od razu, jeśli pan Erwin pozwoli, przeskakuję do kolegi, bo czas nas goni, bardzo proszę.
Dziękuję bardzo. Ja chciałem powiedzieć, że ogólnie, jeżeli ktokolwiek jest sceptyczny wobec migracji, no to jakby jest potrzeba faktycznie wyposażyć na przykład Straż Graniczną w systemy, które będą skutecznie jej zapobiegać, bo jakby słowami ich po prostu nie zatrzymamy, kto jakby bardzo się tego nie bał i tak dalej. Więc a migracja to jest zjawisko, które będzie rosnąć.
Tylko że Straż Graniczna chyba nie widzi tego problemu. Tu kolega jeszcze się zgłaszał, tak? To później. Dobrze, Roman Fritz?
Ja chciałem, proszę Państwa, nawiązać do tego, jaka jest praprzyczyna. I praprzyczyną tych wszystkich nieszczęść, o których Państwo tu mówicie, jest nasze członkostwo w Unii Europejskiej.
Aż tak?
I dalej.